Witam. Znowu dzisiaj postrzelam sobie ze swojego ulubionego karabinka Sharp Innova, ale tym razem w jednym konkretnym celu. Celem będzie przebicie tych 6 puszek po piwie napełnionych wodą. Także wykonam 7 pompnięć. Da mi to w tej chwili 16,6 Joula i prędkość początkowa pocisku 180 metrów na sekundę. Używam śrutu ciągle tego samego Diabolo Exact. No i zobaczymy, ile puszek zostanie przebitych. 7 pompnięć, już przy siódmym to dość dużej siły trzeba użyć. Ale zobaczymy. Jako że nie chodzi tu o strzelanie na odległość, będę strzelał wręcz z przyłożenia. Nie chcę po prostu spudłować. Trochę mnie ochlapało, ale zobaczymy. Pierwsza puszka na wylot. Druga na wylot. Trzecia na wylot. No i czwarta puszka została przebita przez jedną ściankę. Także trzy puszki zostały przebite na wylot. Pocisk przy czwartej już utracił tyle, że wyhamował i jej już na wylot nie przebił, także widać możliwości wiatrówki. Przypomnę, 7 pompnięć to jest energia 16,6 Joula, prędkość początkowa pocisku 180 metrów na sekundę. Cały czas mówimy o kalibrze 5,5 mm.